Zadanie szóste. Jaką liczbę należy wstawić w miejsce litery, aby podane zdanie było prawdziwe? I popatrzmy tutaj najpierw na podpunkt A. Liczba x jest o pięć większa od liczby pięćdziesiąt cztery. W związku z powyższym, w jaki sposób wyznaczyć liczbę x? Skoro wiemy, że liczba x jest większą liczbą niż pięćdziesiąt cztery w dodatku o pięć, to znaczy, że my tutaj do pięćdziesięciu czterech musimy dodać pięć. No a pięćdziesiąt cztery plus pięć to jest pięćdziesiąt dziewięć, no bo cztery plus pięć jest równe liczbie dziewięć. Czyli tutaj x równe pięćdziesiąt dziewięć jest odpowiedzią do podpunktu A, ponieważ to właśnie liczba pięćdziesiąt dziewięć jest liczbą o pięć większą od liczby pięćdziesiąt cztery. Popatrzmy teraz na podpunkt B. Liczba y jest o dwanaście większa od sześćdziesięciu dziewięciu, czyli y to będzie dokładnie to samo, co sześćdziesiąt dziewięć dodać dwanaście. I o tyle, o ile policzenie liczby x było proste, no bo tutaj mieliśmy liczbę dwucyfrową plus liczba jednocyfrowa, to tutaj mamy dodawanie liczb dwucyfrowych do siebie. I jeżeli nie umiesz wyznaczyć wartości tej sumy w pamięci, to możemy pamiętać o tym, że liczba dwanaście to jest dokładnie to samo, co dziesięć plus dwa. Czyli tutaj tę sumę, może ja to zapiszę jednak tutaj wyżej, czyli tę sumę, którą mamy tutaj, my możemy również zapisać jako sześćdziesiąt dziewięć dodać dziesięć dodać dwa. sześćdziesiąt dziewięć dodać dziesięć to jest siedemdziesiąt dziewięć i do tego dodajemy dwójkę jeszcze. I znowu, jeżeli nie umiesz dodać w pamięci tych dwóch liczb, to tutaj możemy pamiętać o tym, że dziewięć plus dwa to jest jedenaście, czyli ta suma, którą mamy tutaj, to jest dokładnie to samo, co siedemdziesiąt, no bo siedemdziesiąt dziewięć to jest dokładnie to samo, co siedemdziesiąt plus dziewięć. No, możemy oczywiście zapisać, że będziemy mieli siedemdziesiąt plus dziewięć plus dwa, no ale wiemy, że dziewięć plus dwa to jest jedenaście, czyli uzyskujemy tutaj siedemdziesiąt plus jedenaście. I znowu, jeżeli nie umiesz tego wartości tej sumy policzyć w pamięci, to tutaj również możemy pamiętać o tym, że liczba jedenaście to jest dokładnie to samo, co dziesięć plus jeden, czyli możemy tutaj tę sumę z kolei rozpisać jako siedemdziesiąt plus dziesięć plus jeden. No i siedemdziesiąt plus dziesięć to jest osiemdziesiąt, do tego dodajemy jeszcze jedynkę, czyli uzyskujemy liczbę osiemdziesiąt jeden. Co to znaczy? To znaczy, że liczba y jest równa liczbie osiemdziesiąt jeden i to właśnie liczba osiemdziesiąt jeden jest o dwanaście większa niż sześćdziesiąt dziewięć.
Popatrzmy teraz już na ostatni podpunkt w tym zadaniu, na podpunkt C. Mamy tutaj liczbę z, która jest o dwadzieścia cztery większa od liczby czterdzieści sześć. Czyli możemy sobie zapisać, że liczba z to będzie dokładnie to samo co dwadzieścia cztery plus czterdzieści sześć. No i teraz pamiętajmy o tym, że liczba dwadzieścia cztery to jest dokładnie to samo co dwadzieścia plus cztery, czyli tutaj możemy zapisać dwadzieścia plus cztery, natomiast czterdzieści sześć to jest dokładnie to samo co czterdzieści plus sześć, czyli tutaj możemy zapisać, że mamy plus czterdzieści i plus sześć. No i teraz popatrzmy, dwadzieścia plus czterdzieści to jest sześćdziesiąt, czyli tutaj sobie zapiszemy sześćdziesiąt i cztery plus sześć to jest dziesięć, czyli uzyskujemy tutaj liczbę siedemdziesiąt, co oznacza, że nasza liczba z, którą szukamy tutaj, jest równa liczbie siedemdziesiąt. No i teraz jaki z tego wniosek, z tych obliczeń? Wniosek jest taki, że liczba siedemdziesiąt jest o dwadzieścia cztery większa niż liczba czterdzieści sześć. No i tutaj tylko to, co zrobimy, to zaznaczymy sobie, że w podpunkcie A odpowiedzią jest x równe pięćdziesiąt dziewięć, w podpunkcie B odpowiedzią jest y równe osiemdziesiąt jeden i w podpunkcie C odpowiedzią jest z równe siedemdziesiąt.